Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. Słuchajcie, jestem dzisiaj w jakimś dziwnym miejscu, jak widzicie, takie zielone jakieś bloki. Wygląda to trochę jak slime, ale nie wiem, słuchajcie, dokładnie co to jest. Jestem w jakimś dziwnym miejscu, więc dzisiaj będziemy tutaj, zobaczymy, co się tu wydarzy, słuchajcie. I, i nie wiem, gdzie jest Bella w ogóle. Halo, dlaczego ja jestem tutaj sam?
Vito!
Co? Gdzie ty jesteś? Halo?
Vito!
Gdzie ty jesteś?
Słyszę cię, ale cię nie widzę.
Ja też cię słyszę, ale ciebie nie widzę. Gdzie?
Ja jestem tu uwięziona gdzieś.
Gdzie? Ale co to jest?
Je, tu są same kraty i bloki dziwne.
To jesteś w więzieniu pewnie, Bella.
Nie, to niemożliwe.
Jakim cudem cię znowu zamknęli? Co ty narobiłaś znowu, Bella?
E, Vito?
Bella?
Bo ja się za bardzo śmiałam na jakimś przedstawieniu chyba.
<laughs> Na filmie chyba się za bardzo śmiałaś ostatnim.
I to jest pan policjant i mnie pilnuje.
O nie. Albo słuchajcie, wy widzowie zostawiliście za mało łapek w górę i teraz Bellę zamknęli.
O, właśnie tak.
Może tak być.
Na pewno.
O nie, to będziecie musieli dzisiaj przebić, słuchajcie, rekordy rekordów. Także zostawiajcie dużo, dużo łapeczek do góry w tym momencie. trzy, dwa, jeden, bang, słuchajcie, subskrybujcie również mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. Wpadajcie na vitoshop kropka p l, jeżeli chcecie fajną, epicką gazetkę Vito Team Extra, słuchajcie, epicki numer, w Empikach może już jej nie być, ale niedługo będzie może dostawa, więc musicie sprawdzać. Dobra, słuchajcie, musimy uratować jakoś Bellę, gdzie ona tam jest w ogóle? Ktoś ją zamknął, no nieźle, słuchajcie, będę musiał ją uratować. Zobaczymy, czy mi się uda, słuchajcie. Jeżeli chcecie pomóc, to zostawiajcie łapę do góry, wtedy na bank nam, mi pomożecie tutaj. Dobra, a ja wystartuję w takim razie mapkę, słuchajcie.
Vito.
Wow!
Au!
Oj, Bella, o, okej, dobra, słuchajcie, jestem. O, jest Bella, cześć!
Cześć!
Oh my god, tu cię zamknęli, tu jest strażnik nawet stoi.
Cześć. Tak, on mnie pilnuje.
Proszę pana, wypuści pan Bellę.
Tak.
Dam panu, y, nie mam nic w sumie przy sobie, ale mogę załatwić y, jedno jabłuszko. On, on, on chyba nie chce, to jest kamera, słuchajcie.
Obiecuję, że nie będę się śmiać już.
Ej, to nie działa w ogóle, oh my god. Bella, za dużo się śmiałaś. On tu chce emeraldy. Mm, nie mam, nie mam emeraldów, panie policjancie.
Ja nie mam emeraldów.
Dobra, Bella, po cichaczu.
Co?
Ja mam plan, żebyśmy tu na tym stanęli.
I co?
O, czekaj. I spróbujemy.
I co to robi?
To do góry daje nas.
Mm, ale on mi nie kazał na to stawać.
O, o, o! Czekaj, czekaj, czekaj. Coś, ale coś za nisko jakby.
I co, i co, i co?
Wow!
To chyba ty nie umiesz, Vito.
Nie, chyba ja nie umiem, albo coś tu nie działa.
To teraz ja spróbuję.
Bella. O, czekaj, czekaj.
Vito.
Prawie, prawie, prawie mi się udało.
Prawie, prawie.
Prawie mi się udało. Było już mega wysoko.
To na środek ty musisz, a nie tak ten.
Czekaj, jeszcze wyżej. I chudź tam, chudź tam, chudź tam cały czas.
I co? Chodzę tam, chodzę.
Coś tu, albo stań jeszcze raz na tym slime, slajmie.
Haj?
O, o, dobra, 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 zadziałało. Dawaj teraz ty.
Aha, to ja nie dam rady, Vito.
Dawaj teraz ty. O, o, dawaj, dawaj, jest tutaj. I teraz, okej, widzisz?
O, cześć.
Teraz zadziałało.
Vito, ale tam dźwignia jest ciągle na dół.
To było, Bella, ty zepsułaś to po prostu.
Wiesz?
Dobra, mamy, y, mamy kill off.
Jest! To dawaj!
Isn't it iron pickaxe?
Ała!
Upadłam.
E, when in my hand? Dobra, nie wiem, co to jest. I co teraz?
Chodź tu, chodź tu, Vito.
Co?
Chodź tutaj.
A co tam zniszczymy?
Soba, wpadłam na taki pomysł.
Czekaj, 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 czekaj. O, dobra, a!
Tu.
Faktycznie są tu jakieś rzeczy. Czekaj, odsuń się.
Ale my musimy jeszcze potem podskoczyć.
Dobra, czekaj. Wow! Iron dostałem za to! Okej, okay, dobra, dostałem iron za to.
I co z tego?
Panie policjancie, pan nie patrzy, co my tu robimy, bo my robimy tajne rzeczy.
Ja też bym chciała iron. Ja mam iron.
Dlaczego mam... Oddaj, oddaj go.
O, ja latam.
Oddaj ten iron.
Nie dam ci.
Oddaj, Bella, ten iron!
No po co ci teraz?
No dawaj, bo ja muszę mieć cztery, żeby zrobić iron blocka i wskoczymy wtedy gdzieś.
A, w porządku.
Chyba, tak mi się wydaje.
Przy... Ale tutaj nie rozwaliłeś jeszcze krat, Vito.
Nie, nie da rady. Gdzie?
No tu. Tu, tu.
Ja już rozwaliłem je, Bella, u mnie już ich nie ma.
Nie, sam Vito. A to niby co?
A tutaj są faktycznie. Dobra.
No ja nie mogę.
Ale gdzie ja mam skraftować to w takim razie, bo ja tu nic nie widzę.
A może jest gdzieś crafting ukryty?
Yy, właśnie patrzę.
Hmm?
Czekajcie.
Ja to znajdę. O, tak na ukosy trzeba patrzeć.
A te drzwi? Nie, te drzwi nie.
Tu nie ma.
Yy, dobra, jak ja mam to zrobić, słuchajcie?
My już trochę wiemy.
Bo tutaj, tutaj nie dam rady, bo z czterech nie da rady chyba zrobić.
W kamerze się nie da.
Mm, po co mi ten iron, słuchajcie?
Hop.
Chyba że baton bym tutaj zrobił. Przycisk?
Baton!
Ale to jest dziwne, że to nie działa. Nie działa.
Nie działa, nie działa. A to może...
Czekajcie, a jak zrobimy batona, się nie da też zrobić.
Bella, wyjść, wyjść.
Dobra.
Jest! Siema, Vito!
Co?
Hej!
Jak ty tam się dostałaś?
Cześć, Vito.
Ale jak, powiedz mi?
Ja parkury robię.
Jak zrobiłaś parkury?
No stąd właśnie, hop!
Ej, no faktycznie.
No Vito!
Czekaj.
Jest fajna! Teraz dla mnie lajki!
Ale ja, a ja nie mogę, ja nie wiem, jak to zrobić, Bella.
Dla mnie lajki poproszę.
Ale jak to zrobiłaś, powiedz.
No tak na, wiesz, skok trzysta sześćdziesiąt.
O! Jest! Udało mi się!
Haj, co Vito?
Fajnie, dobra, idziemy.
Teraz powiesz?
Okej, okej, uciekamy od tego policji.
Przyznasz, że jestem fajna?
A czekaj, jest skrzynka tutaj, dostałem kolejny ten. Padlock. Can break iron doors, dobra.
Możesz mi to dać?
Czyli teraz iron doorsy możemy zniszczyć, patrz.
Ale tam było...
Cyk, idziemy.
Mm.
Da o, straciłem wszystkie rzeczy.
A czemu?
No nie wiem, tak wyszło.
A, bo się wyszło stamtąd.
<gasps> Uważaj, bo tu jest jakieś inne pomieszczenie. Co ten gościu znowu chce? Nie, on chce te same rzeczy.
Dzień dobry. Ja dostałam przepustkę tylko na chwilę.
Tu jest coś zamknięte, tu jest coś do otwierania. Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, Bella.
Ja nie uciekam. To tylko przepustka.
Wcisnąłem jakiś przycisk.
Yy, jaki przycisk? A co tutaj jest ta?
Coś tam się robi.
Vito, no co ty robisz?
Weź to, co tam?
Mam to, mam to.
Co, daj mi to.
Dźwignia.
Daj, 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 daj.
I cyjan.
Daj. O nie, to jest jakaś opcja craftingowania. Popatrz, klucz jak skraftować.
A, dobra, okej. A tu jest...
I mamy dźwignię, gdzieś crafting musi być jeszcze.
Tu jest SpongeBob, Vito. Tu o, za, za tą.
Co jest? SpongeBob. U ciebie jest SpongeBob, u mnie jest inaczej, Bella. Jak ja mogę skraftować to, jak nie mam crafting table?
A, Vito. Mm.
Tu jest crafting.
Ha, i co teraz?
Okej. Ale jak się dostać do tego craftingu, Bella?
A może te bloki na górze można rozwalić? Nie da się.
Nie, co to jest? Bo to w ogóle ma jakieś kolory, ale...
Mhm.
Dobra, ale do czego to i po co? To...
Ale po co są te wszystkie rzeczy?
Dobra, tu nic nie ma.
Mhm.
Czekaj, mam dźwignię, no Vito, co ty?
No Vito, masz dźwignię.
Przecież zapomniałem, że ja mam...
Ale o.
Cyk, dobra.
No i masz crafting.
Robimy, poczekaj, jak to się craftowało? Tu, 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 żeby zrobić klucz, okej.
cztery, dwa.
Dobra.
<laughs>
Pyk, pyk. Nieźle! Vito, ty mnie nie stresuj.
Tak, dobra, mamy klucz, okej, Bella.
Mamy klucz, mamy klucz.
I gdzie ten klucz? A, tutaj, dobra, i tu się skrzynka otworzyła. Kolejna dźwignia jest.
O, widzisz? Mamy tu, mamy tu.
No tak, i tu są, ale tu teraz który wybrać, Bella? Dobra, weźmy zielone, trudno.
Eee, ja bym brała różowe.
Dobra, jest łuk i... I coś tam, i strzała.
I co teraz narobiłeś?
I po co mi to? Co mi z tej...
O, tu nie ma nic.
Ojejku, coś tu się odpopatrz!
Strzelaj, Vito!
Muszę tu strzelić, ale czekaj.
Strzelaj!
W co ja mam strzelić?
Dawaj. W te guziki, Vito!
A nie w ten środkowy? Skąd wiesz?
Nie, może też, ale najpierw pewnie w guziki.
Ja, mo ja strzelę w ten środek chyba.
Nie dasz rady, Vito.
Uwaga. I...
Już to widzę, nie?
Czekaj, jaki tam jest kolor czerwony? Może ja w czerwone muszę trafić.
A, okej.
I nie trafiłem chyba. Dobra, czekaj, jeszcze raz.
No ja cię po prostu... No.
Otworzyło się? Nie.
Dobra, ja będę stać przy tym.
Dobra, chyba w te guziki jednak. Nie, nie trafi.
O, no widzisz, wszyst- wszystkie cztery.
O, dobra, trafiłem. Popatrz!
No!
Muszę trafić w te guziki, uwaga.
Widzisz?
Pyk.
I...
I co się stało?
Lever! Lever!
Dobra, mam. <laughs> Dźwignia. Ej, Bella, to ja ją dostałem. Dlaczego mi ją zabrać?
A ja to dostałam.
Slajma mamy.
Gdzie idziemy, gdzie idziemy? Tu, Vito!
Nie wiem, cho... Gdzie?
Tu musimy to przeskoczyć.
O! Czekaj, tutaj trzeba gdzieś slajma chyba postawić.
Ja tego nie zrobię, Vito.
E, ja, a myślisz, że ja to zrobię? Jak to ja mam zrobić?
Policjancie. Pan policjant się śmieje z nas.
Ej, ja nie wiem, Bella, ja się boję, nie wiem, co tu mam zrobić. Jak zginę?
Ej!
O, zginąłem.
O, o.
<laughs> Dobra, muszę tam postawić tego slajma.
<laughs>
Tylko że to będzie problem trochę.
A, musisz...
Tu gdzie ten redstone? O.
O, o, widzisz?
O, dobra, i teraz możemy, teraz tam doskoczymy, popatrz.
Au.
Dawaj, uwaga, hop! Woohoo!
Ja nie trafię, Vito!
Dawaj, Bella! Skakaj! Ale nie wciskaj spacji już teraz.
Hop! A, a ja wcisnęłam.
<laughs> Nie, po co?
O nie, ratunku!
I co teraz? Musisz zginąć.
Hop, hop.
Zgiń, Bella.
O.
I ja przez ciebie też zginąłem, dzięki.
Haha!
Wskocz i nic nie ruszaj do przodu, tylko i, i sprint.
Hop! A! Jestem!
Dobra, jest, udało się.
I tak wcisnęłam.
Czekaj, bo tu były gdzieś kamery, co?
A! Nie!
O nie, jakieś małe guardy, oh my god, ja nie dam rady.
Pojawiła się ściana, Vito!
Bella, musisz... A!
Już zaraz przyjdę.
Ua! Ua!
O nie!
Musisz tepnąć do mnie chyba.
No chyba raczej, bo ta ściana jest cwana i ona się non stop pokazuje.
No, to tepaj. Oh my god, dobra, ale zaraz ich ja sam pokonam wszystkich.
O, hej Vito.
Dobra, czekaj, ich po... małe te bij.
Dobra, okej, biję te małe.
Okej, dobra, pokonaliśmy. Uwaga, teraz nie idź pierwsza, dobrze?
Dobrze.
Idź za mną po prostu, bo ty jesteś więźniem, a ja nie jestem.
Dobrze, Vito. Hej, Vito.
I mam drzwi jakieś, nie wiem, o co chodzi.
Mój wybawco.
Ja się boję tutaj iść.
Ja też mam drzwi, co?
Mam drzwi i co ja mam z nimi zrobić?
Dobra, mam być za tobą.
Jakie magiczne drzwi!
Jaka magia! Ja się boję.
Postawiłem drzwi i jest przejście do innego świata w ogóle.
Ja mogę tam iść?
Oh my god, ale powoli, nie staj tylko na czerwonym.
A ty nie lubisz takich rzeczy, Vito.
Ja idę pierwszy.
O, dobra.
Poczekaj, ja może będę szedł tak.
Dobra, idę, idę.
Powoli, zgarb się i powoli idź.
Zgarb się.
Zgarb się i powoli.
I powoli.
Dobra.
A jak ja dotknę, to się cofniemy wszyscy.
Bella, dlatego nie, nie dotykaj lepiej tego.
A!
Dobra, uwaga. Oj, co ten slime taki dziwny?
Yy, yy, dlaczego dziwny?
What? Ej, tu trzeba będzie przeskoczyć jeszcze, serio. Tak, i to dwa bloki.
Żartujesz sobie, Vito, ze mnie? Co?
Nie ma opcji!
No nie, Vito, to ty zepsułeś, nie ja.
Nie udało mi się! Bella, trzeba parę razy podskoczyć na tym slajmie, żeby przeskoczyć dwa bloki chyba.
Mhm. Aha.
Bo inaczej będzie bardzo, bardzo ciężko.
No to zrób to, Vito.
Nie wiem, czy mi się to uda zrobić.
A ja się tepnę. Nie, nie, nie będę się tepnąć.
Dobra, nie wiem, o co chodzi.
Uwaga, uwaga. Ale na górze bloki przeszkadzają, nie skoczysz.
Nie, no właśnie.
Ale tam jest coś.
Chyba żebym się rozpędził z jakiegoś bloku.
No. Nie, tam coś na górze jest dalej, na suficie.
Nie. Co? Ale tak, ale ja tu muszę prze...
Nie sięgniemy tego?
Ej! Tu jest tajna ściana, Bella!
Gdzie?
Przeszedłem przez tajną ścianę, tutaj.
Co ty żartujesz?
Popatrz, tu jestem.
Poczekaj. Gdzie?
Tutaj, tutaj, o właśnie.
A, to cwaniaczki.
To musisz przejść, dawaj. I tu musisz wskoczyć tutaj, widzisz moją nazwę?
O, widzę.
Dawaj. To jest tajna ściana, patrzcie, jakie tajne przejście.
O. Cześć, Vito.
Oh my god. Ja myślałem, że trzeba to przeskoczyć, a to jednak nie.
No właśnie, widzisz?
Było tajne przejście. Dobra, uwaga, idziemy dalej.
Dobra, idziemy, idziemy.
What? Ja się bardzo boję.
Co to jest? Guzik na górze? Tak mi się wydaje?
No, tak, tak wygląda. Poczekaj, wciśniemy może go.
Dobra, dobra. Ja nic nie wciskam.
Ja go wciskam. Nie wiem, czy coś się wydarzyło.
Ała, ała.
Coś się wydarzyło, ale nie wiem co.
Może kamera... Drzwi się przecież otworzyły.
A, to dobrze. Były zamknięte?
Eee, tak.
Dobra, to fajnie, że się otworzyły, okej. Idźmy dalej.
Tutaj.
Tu jest czerwony.
Tu.
Ej, nie, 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 jak my to przejdziemy? Stój, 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 stój.
Stoję, stoję, stoję.
Tu musi być gdzieś coś, tu musi być jakieś tajne przejście, bo ja w to nie wierzę.
Cofnę się. Gdzie? Tu. Nie, tu nie ma. Tu nie ma.
Czekaj, bo tam były właśnie, te bloki się odznaczały troszeczkę.
Tak, odznaczały się.
A tutaj się nic nie odznacza.
Ale tu nic.
Przecież my tego nie przeskoczymy, tu nie ma szans. Czekaj.
Musimy coś, Vito, wymyślić.
Trzy, cztery. Jest, przeskoczyłem to!
A ja nie przeskoczę.
Tepnij się do mnie, nie przeskakuj lepiej. Dobra, tepaj się, tepaj się.
Vito! O, o, przeskoczyłam.
O, tak, wiem, wiem.
<laughs> Ja nie mogę.
Czekaj, i tu kolejny przeskok. Okej, dobra, jesteśmy. Nice, you've made it, but now get to the beginning. Co? Dlaczego to beginning?
E? Serio?
Ej, coś tam musiało się otworzyć tam na początku teraz.
Nie, e.
O nie!
O nie.
O nie, o nie, o nie, nie, zahaczyłem.
Aha, i teraz tu jesteśmy.
Czekaj.
Dobra.
Okej, po tym można chyba przechodzić, Bella, po tym czerwonym.
Okej, idę.
<laughs> Ja, przez, ja tam się spinam, żeby przeskoczyć, jak potem można było przejść.
<laughs>
To nieźle, dobra.
um,
Bella nie uratuje cię chyba z tego więzienia nigdy.
jak to, Vito?
Jakiś król slime'ów cię tu uwięził, bo pewnie mu się spodobałaś.
Nie ma opcji. Ała, ała, o.
I on cię teraz stąd nie wypuści, bo on chce, żebyś była jego królową.
I ja będę z panią slajmową?
Panią slime'ową zostaniesz na całe życie, moim zdaniem.
A gdzie ja tu mam iść?
Wow! Trzeba uważać na te slimy.
Ej!
Oh my god. Chcielibyście, żeby Bella została panią slime'ową i y, królową slime'ów?
Vito!
Dobra.
Ratunku!
No, czekaj, musimy się cofnąć. Okej, mamy, mamy jakieś inne miejsce. Stój, stój, stój.
O!
Jest tu strażnik, trzeba na niego uważać.
Dobra.
Dobra, robimy...
Ej!
Ej! Co tu się dzieje?
Ej, ej! Jakby podłoga to lawa.
Bella, dlaczego nie robiłaś tego ze mną?
No, kazałeś mi stać.
Dobra. <laughs> Dobra, stój, teraz ja to zro... Nie!
No, Vito!
Dobra, jeszcze raz.
Teraz ja.
Czekaj, trzy, dwa, jeden, razem, razem, razem. Dobra, nie, nie musisz tak szybko, powoli, bo na górze nas to nie złapie.
Ej, Vito!
Chyba że mamy określony czas, żeby do końca tam przejść.
Uuu.
Dziwne te bloki.
Bella, szalejesz!
Bella, szalona jesteś.
Wow!
A jak tutaj ja mam to zrobić niby?
Uuu, ale fajnie.
Przecież tam się nie da wskoczyć.
O.
Bella.
Co?
Tam się nie da, czekaj.
Ja to zrobię, Vito.
Może z tego bloku prędzej. Chociaż nie wiem.
Em, którego?
Ej, to jest dziwne, Bella, ja tam nie przeskoczę chyba.
Ty trzeba z... Ups.
No nie, no tu nie ma szans, żeby przeskoczyć.
No i cofnęło mnie!
Poczekaj, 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 stój, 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 nie róbmy.
Stój, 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 stój.
Bo ja teraz nie mogę w ogóle wskoczyć, Bella, tu.
Bo musimy wejść tu, Vito.
Gdzie?
O tu. I teraz rób.
Dlaczego niby?
No bo tak.
Bez sensu.
Bo ja stałam, jak się to pojawiało.
Aha.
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 No Vito, co ty nie wiesz?
Dobra, okej. Tam jest jakiś blok, widzę.
Gdzie? A może jest jakiś niewidzialny?
A, ja widzę, tam jest blok, który ten czerwony, trzeba bardzo szybko to zrobić. I wtedy można tam chyba wskoczyć, ale nie jestem tego pewny na sto procent.
Nie wiem, o co chodzi. Daj mi wyjść najpierw.
Dobra, wyjdź stamtąd.
Okej.
Dobra, muszę to bardzo szybko zrobić.
Tak, tak, tak. Oczywiście. Ale tu może... No dobra. A!
O, i tu, tu jest blok do przeskoczenia, dobra. Poczekaj, poczekaj.
Aha.
Czyli tam jest blok, więc jak ja bym zeskoczył i ta, może tak się uda. Dobra, wyjdź z tego pokoju.
No ale to nie jest za wysoko?
Nie, ja muszę to bardzo szybko zrobić, zanim ten czerwone, e, zanim ta, nie wiem co to jest. To czerwone coś mnie złapie.
No, no daj mi wyjść, a nie od razu już.
Wyjdź. Wychodź. Dobra, uwaga, hop. Hop.
Mm.
Nie! Dobra, wychodź jeszcze raz.
Aaaa! Ja nie mogę.
Hop, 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 okej.
Ja nie chcę tu być całe życie. Bo mi nie jest do twarzy w zielonym. Vito.
Nie, nie, nie udało mi się.
Ale się skoczyłeś tam.
Już prawie, dobra, wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Nie rozumiem tego.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Jestem już.
Dobra, idę. Ja muszę to bardzo szybko zrobić, Bella.
Patrzę, Vito.
Dopinguj mnie tutaj.
A, Vito.
Vito, Vito.
Wszyscy razem! Vito!
A! Nie udało mi się.
O! Jeszcze raz.
Ale to jest trudne, bo ja nie umiem tego, tak.
Ups, ups, ups.
Dobra, okej.
Vito!
<laughs> Nie, nie uda mi się to nigdy, no.
Vito! Vito! Wszyscy razem! No Vito!
Za słabo dopingujesz, Bella.
To nie ja, to widzowie nie dopingują. Ja słyszę, że oni mi nie dopingują.
Za słabo dopi- dopingujesz.
Vito! Vito! Vito!
Nie, nie umiem tego zrobić. Z tego slime'a ja nie umiem się odbić. Dawaj, jeszcze raz.
Hmm.
Jest! Udało mi się, Bella! Oh my god, lecę gdzieś!
Ej, ja też!
Wow!
O!
Ale to było trudne, słuchajcie.
O, Vito!
Tyle prób, Bella, ale w końcu się udało.
A dlaczego mnie za to bijesz?
Uważaj, jesteśmy... <laughs> To była piątka przybita.
A, dobra, okej. Wow!
Jesteśmy w jakimś dziwnym miejscu, ja nie wiem, o co tu chodzi, poczekaj.
Ja wiem! Czemu?
Dlaczego?
Nie mogę nic robić.
Ale ty właśnie nic nie rób, bo... Czekaj, to jest coś napisane. Currency converter, one slime block równa się one level pass. Okej.
Vitolo.
Czyli musimy sli-... O!
Ja mogę też szukać.
Nie, Bella, bo ty jak mi zabierzesz, to ja potem tego nie odzyskam.
Oddam ci, znaczy otworzę skrzynki.
Dobra, to, to szukaj w takim razie.
Pyk.
Musimy slime bloki, zna slimy te poznajdować i zrobić z nich slime blocka.
No dobra, tu jest slime.
Dobra, zbieraj je wszystkie.
Ma, miałam nie zbierać.
Yy, cztery chyba są nam potrzebne.
Dobra, mam jeden, tu jest crafting.
Mi się wydaje, że ja już mam cztery.
Ho, mam jeden.
Dobra. A wszystkie skrzynki sprawdziłaś?
Nie, ja tylko ten na środku.
Dobra, ja... A crafting też gdzieś jest?
Jest tu.
Dobra, to super, to musimy więcej tego mieć.
No dobra, w porządku.
O, czekaj, tu jest jeszcze, dobra. Wszystkie skrzynki trzeba sprawdzić.
A ja nie chodzę tam.
Ja chodzę i sprawdzam.
Ja nie otwierałam. Ja tu jestem. Bo ja crafting znalazłam.
Dobra, to stój tam. Dobrze.
No to chodzi to.
No czekaj, muszę wszystkie slimy zebrać, bo nie zrobimy slime blocka.
Zrobimy, zrobimy.
Nie.
Vito, no weź.
Dobra, czekaj. Okej, dobra, chyba wszystkie.
Ha!
Tu skrzynki obczaiłaś wszystkie?
Tak, trzymaj.
To oddaj. Zobaczymy, czy uda nam się zrobić slime blocka. Udało się. Dobra, gdzie ja go... O, otworzyło się tutaj. Okej, Bella, chodź.
Nie!
Chodź tu ze mną.
Tam się nie idzie, Vito!
Tam się idzie, dlaczego nie?
Gdzieś tu indziej tu się widzi. Ja widzę tu.
Przecież my stamtąd przylecieliśmy, człowieku.
Tu. Naprawdę?
Tak.
Dobra, okej, idę z tobą.
Tylko ja tu muszę... E, nie wiem, czy ja to mogę wrzucić tam. <gasps> Jest! Okej, przeniosło nas gdzieś.
Przeniosło nas gdzieś.
Tomas! Cześć, Tomas. On tu sprzedaje jakieś rzeczy, okej.
Yy, ale my nie mamy tych rzeczy.
Market stall number one. Okej, dobra.
<laughs> Idę za tobą.
Tu jest... Wow! Tu są... Wow, jakieś rzeczy, dobra, okej.
O, ale fajne. Idę, idę.
Eee, tu jest kolejny.
Nie mamy.
Henry. Cześć, Henry. Cześć, Chris. Okej.
Nie ma.
Reset.
No nie.
Okej, po co jest reset?
Ja bym tam nie szła.
Cześć, James.
Co to?
Nie wiem, tego nie mogę zebrać.
Ja nie wchodzę tam, Vito.
Ja nie wiem, co my tu mamy zrobić, ale to jest mega trudne w ogóle.
Ale to się... Może to jest jakiś safe? Hmm? No co myślisz?
Czekaj.
Co, wybijacie tu coś? Nie.
Nie.
Yy...
Jejku, to, to jest trudne.
A o co tu chodzi?
Oh my god, czy tam na górze coś jest? Nie, tam jest jakieś wejście, ale my pewnie stamtąd przylecieliśmy. A co daje reset?
A może tam jest jakaś skrzynka?
Nie wiem.
Skrzynka przecież, Vito!
Jest tam?
No tak!
No tak, tylko że tam trzeba wskoczyć, a ja nie umiem tego zrobić. O.
Yy... A, to do tego jest?
Okej, chyba...
Aha.
A, ja muszę to zrobić w ten sposób.
Ja nie wiedziałam, że to, to tak działa.
Czekaj, ale ja mi się to nie uda.
No i co?
No i to jest bardzo trudne, bo to jest milion, milion przycisków.
Może ja mam wtedy klikać, jak jestem obok? A to ja tego nie ogarnę.
Dobra, jest, udało mi się.
O ty, Vito!
Dobra, mam e, nić.
Dobra, który to sprzedawał?
Który nić sprzed... Co dawaliście za nić?
Yy, to nie był Tomas.
Halo, goście. Któryś za nić coś daje? Ten nie daje.
Coś tak.
Ten daje patyki, dawaj.
Dwa patyki. Dobra, dobra.
Dobra, mamy dwa patyki. E, teraz tu za patyk mamy dirta, ale co na po...
Teraz te dwa.
W ogóle co my mamy tutaj zrobić? Wiem, musimy ten gravel zebrać. Żeby zebrać gravel, potrzebujemy łopatę.
No! O!
A do tego potrzebujemy emerald i jeden patyk.
A, guzik. Naprawdę?
Okej, emerald, a tu jest jakiś gościu? Jest. Emerald i jeden patyk. Okej, on nam za dirta sprzeda deski.
Mhm.
Okej, i tutaj nether star, to mi nie jest chyba potrzebne. A ten? Ten sprzedaje coś za patyki. Ten za dziesięć patyków.
Musimy to wymyślić dobrze.
Z... Dobra. Weźmy, zróbmy tak. Aha, dzięki. Dobra, za dirta ten sprzedawał y, jakieś y, drewno. Okej, okay, dobra.
No.
Czy któryś za drewno coś sprzedawał, czy nie?
Chyba tak.
Bo jeżeli nie, to ja z tego drewna zrobię patyki po prostu.
Yy, to bez sensu, bo mieliśmy patyki.
Czekaj. Ja wiem, ale możemy ich mieć teraz więcej.
A, no dobra, okej.
Nie. Za drewno przycisk.
Co? No właśnie.
Bez sensu. Ale poczekaj, on sprzedaje... Czekaj, ten nie akurat. Ten też drewno sprzedaje za patyk. Dobra, daj te... Mamy dwa drewna. I mo zrobić, możemy zrobić cztery patyki teraz.
To patyki. A ten chciał dziesięć.
<laughs> Ten chciał dziesięć jeden. Dobra, poczekaj. A ten za... Dobra, tu nic.
Mm, to nie.
Za nic. Za dziesięć patyków złoto.
dziesięć.
Yy, diament znaczy się.
Hmm. I co?
A ten za gravel nether star, czyli my musimy... Skąd ja wezmę dziesięć patyków?
Nie ma Vito.
Gościu. Poczekaj, on znowu dirta by nam dał. Ej, może to zadziała w ten sposób.
Aha.
Poczekaj. Chyba coś wymyśliłem.
Co takiego?
Chyba coś wymyśliłem.
Nie mo- A ty cwaniaku jeden.
Dobra. I tak chyba dziesięć uda mi się zdobyć.
Ale już możesz...
Wiesz, o co chodzi? Popatrz.
Ale już możesz zrobić.
Cyk. I teraz będę miał dwa mi...
Ja nie mogę.
Nie, Vito! Dlaczego ja to zrobiłem? Przez ciebie to jest, Bella.
Co?
Tak, to przez ciebie! Bo za szybko to wszystko kazałeś zrobić.
Nie. Co?
Okej, dobra. Mamy wszystko, słuchajcie, udało mi się jeszcze raz to zrobić. Mamy emeralda. I teraz któryś za emeraldy coś sprzedawał? Czekaj, on chyba.
Mhm.
Zo, dobrze, mam patyk, mi jeden został.
O!
Ale nie wiem, czy nadal nie będzie nam brakować jakichś patyków. Dobra, ale zobaczmy, bo teraz chyba możemy to wykopać.
Jak to? No przecież.
Okej, ale co mi z tego?
Ale...
Dobra, bo ja potrzebuję flint, czyli z tego musi flint wypaść.
No właśnie, bo to się jakby odradza.
Dobra, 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 okej.
Więc...
Dajcie mi flint!
Teraz! Nie.
Nie. O, jest, jest, wypadł, dobra.
Był! Ha, ha, ha.
Mamy, okej.
Co?
<laughs> Te twoje hahaha.
<laughs> O!
Dobra, mamy Nether Star! Jesteśmy w jakiejś...
Dźwignia, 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 dźwignia.
Co to są jakieś dźwignie? Nie ruszaj, Bella.
Ja nie ruszam nic.
O co tu chodzi?
Ej, musisz drogę zbudować.
<gasps> Widzę tu na dole, dobra.
No i co teraz?
Poczekaj, poczekaj. Co on ma, co on ma yy, włączyć?
Ja się nie ruszam. To ma włączyć.
Czekaj. Co on tutaj ma włączyć?
Ym, przesuwasz.
Czekaj, tutaj te redstone'y muszą... Ale co te redstone'y mają zrobić?
To... Te redstone'y?
Czekaj, tutaj jest redstone jakiś.
Hmm.
Ten co on popycha?
Ja myślę jak te. Hmm.
Tutaj nic. <laughs> Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Hmm.
Ten. Ten nie robi nic, okej.
Hmm. Hmm.
Dobra, okej, tu przesunąłem coś.
Hmm.
Dobra. I co teraz?
Hmm.
Jajku, coś... O! Nie wiem, co nawciskałem, ale zadziałało, Bella.
Hmm.
<laughs> Dobra, co tutaj trzeba zrobić?
Oho!
Poczekajcie, cyk. Cyk.
To, to nie jest wcale trudne.
Cyk. I cyk. Nie.
Ta u góry jest dziwna.
Okej, cofa. <gasps> Nie, już źle zrobiłem.
Jak to?
Czy można teraz to naprawić? Czekajcie.
Mhm.
Dobra, można. Nie, cofka.
Cofka?
Cofka. Ej, dlaczego się nie cofnął? Aha, bo on jest lepiący.
A czemu ten u góry?
Dobra. Czekajcie. Cofka. Ten nie jest lepiący.
A, i on ma spaść.
Dobra, okej.
I Bella nic nie rusza.
Okay. E. Nie ruszaj nic, Bella, żebyś nie zepsuła.
Bella nic nie rusza.
Dobra, idzie za mną.
Siądę sobie w kącie.
Nie, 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 już zepsułem znowu.
Nie wiem, o co chodzi.
Dobra. Ten jest lepiący znowu.
Vito, Vito jest taki mądry.
Okej, czekaj. Hop, dobra.
A ja nie wiem, o co chodzi.
Hop.
Jakiś lepiący.
Hop. Ten nie, nie złapał. Dlaczego nie złapałeś tego?
Nie lepiący!
Okej! Jesteśmy lepiący, nie lepiący, Bella.
O nie, ktoś tam stoi, Vito.
Dobra. Jest tutaj, musimy wskoczyć na te slajmy, dawaj.
Co tam jest? Jak tam jest strażnik, to ja nie idę!
Uuuu! Strażnik Teksasu! <laughs> Dobra, dawaj. To był skok, musisz mocno się rozpędzić.
O, na pewno nie. Najpierw muszę to zobaczyć.
Rozpędź się, Bella, mocno.
Eee.
Mocny rozpęd i dawaj do przodu cały czas i, i trzymaj sprint tylko.
Eee. A!
Dawaj! Jest! Dobra, super.
Jest!
Okej. Teraz tutaj.
Gdzie?
Uhu! I tutaj.
A, tam.
I tutaj dawaj.
N. Bellą się rozpędzić.
<laughs> Dawaj. Tu i skręcaj tu.
N. Hop!
Skręcaj.
Ha!
Oła! O, jakiś sprint dostaliśmy.
Ała! Oła, ła! Ja spadnę.
Ła, ale ty mi go wyłączyłaś w tym momencie. Okej, dobra, mamy sprint.
O.
Ale on tak działa, raz, raz nie działa. A on musi działać, bo inaczej tam nie doskoczymy.
To to.
Poczekaj.
Na pewno ja mam tam skoczyć?
Ty, ty nie ruszaj, ty nie ruszaj, ty nie ruszaj.
Nie ma opcji, Vito, na pewno nie.
Dobra, ja mam sprint.
Teraz mi wyłączyłeś.
Nie, i ty mi... Idź mi włącz, Bella, tam go.
Dobra, idę. Hop.
Bo może ty mi go włączysz, bo ja... On mi nie działa teraz.
Okej.
Okej, działa. Uwaga!
A tu?
O, dobra, dobra, chyba widzę gdzie. Jeszcze raz od początku znowu.
Siema, Vito. O nie.
Ch, dobra. Dawaj, musisz ze mną tam, bo ty mi musisz... Albo nie, albo nie idź, a ja sobie...
Ale ja już poszłam!
Dobra, ty mi włączysz tego sprinta.
O, ale fajnie. Uwaga.
Hopsa.
Ty sobie sam radzisz.
Jest, dobra, udało mi się.
O, cześć!
O, o! Cześć, strażniku, tylko nas nie łap.
Dzień dobry.
Proszę pana.
Ym, my tylko...
Gdzie teraz, Bella? Jak tam się dostać?
Y, tam byliśmy.
Nie, gdzie mamy się dostać? Ej, ja nie wiem gdzie. Tu nie byliśmy chyba, na tym, na tym, gdzie jest ten diament.
Y, no nie.
O nie!
Nie odbiłeś się?
Zepsułem. Nie odbiłem się w ogóle. O nie! Popchnęłaś mnie.
Padłeś, Vito. Na pewno nie.
Popychasz mnie, przestań!
I co my od początku?
No Bella!
Naprawdę?
Nie popychaj mnie, odsuń się stamtąd, bo cię zaraz załatwię.
Ale Vito, daj mi się cofnąć! No to daj mi się cofnąć. O, nie już zaczynasz skakać.
<laughs> Bo ja nie mogę przez ciebie, bo ty mi przeszkadzasz tylko.
A ty my...
Ja cię nigdy w życiu tak nie uratuję i będziemy tutaj <laughs> trzysta godzin grać w to.
Ja się sama uratuję, bo już wyszłam.
<laughs> Nie! Te slajmy nie odbi...
No i co?
Lecisz!
Widzisz, jaki jesteś?
<laughs> Oho! <laughs> Dawaj, Bella.
Nie mam do ciebie siły.
Ja nigdy w życiu cię w ten sposób nie uratuję, naprawdę.
Sama się uratuję, mówiłam.
Nie, ty nie dasz rady.
Hop, on. Hop.
Jest, udało się, dobra.
O, no Vito!
<laughs> Jak ty zginiesz teraz mnie? Bella, tepnij do mnie po prostu.
Nie, Vito.
Nic nie ruszaj, bo tylko psujesz. <laughs> Przestań, dobra. Teraz musimy to odbić.
Przestań. Gdzie, co, jak?
Jest, dobra. Eee, dobra!
<laughs>
Jest walka z Kingiem Slime'ów, oh my god!
To,
Slime boss, slime boss, slime boss, pomóż, pomóż!
to sobie podać.
Pomóż, nie dam rady, pomóż, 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 please.
O, ale masz, Vito.
Ja, ile slime'ów, co tu się dzieje? Pomóż, pomóż!
Ale odsuń się.
Walka, walka z nim.
Aha, masz. O nie!
We dwój... O nie, o nie, ich więcej, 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 więcej.
Te na małe! Dobra! Ej, nie można iść do przodu, można, tylko Bella sobie guziki przyciska.
Uwaga, dobra. Dawaj, dawaj. Pomóż tu, patrz, ile mnie ich goni.
Ale Vito, ja też się biję.
A ja też się biję.
Ty nie myśl sobie, że tylko ty.
Wow, to zaraz mnie załatwi chyba on.
O nie, o nie, o nie!
Oh my, oh my god, spowolnił mnie, spowolnił mnie.
Ja biorę te małe!
Bierz te małe, a ja tego dużego będę bił.
Ale one jeszcze się pomnażają.
Dawaj go, dawaj go, ja...
Ja biorę średniego.
Dawaj, ja biję, ja biję bossa, ja biję bossa.
Dobra, pokonany.
Pomóż mi tu, Bella!
Średni. Teraz małe. Dobra.
Pomóż mi, o nie, o nie, o nie, o nie, co się tu dzieje?
Teraz biję Teo.
Co się tu dzieje? Jaka walka, jaka walka, jaka walka, oh my god.
Biję bossa, ale one idą na ciebie.
Okej, pomóż mi, bo mnie wszystkie tu złapały.
No przecież biję.
Ale nie bijesz ich.
Vito. No nie mogę podchodzić do ciebie, bo ciebie biję.
<laughs> Co się tu dzieje?
Przestań panikować.
Ej, chodź tu, bossie, cwaniaku jeden.
O.
Musimy tego bossa załatwić.
Ja muszę wszystkie załatwić.
Bijmy tego bossa, bijmy bossa, bijmy bossa.
O, dobra. Jest!
Jest! Co to jest?
Coś.
O! Oh my god. Gdzie tu nas?
Ej, gdzie wy?
Slime escape!
Jest!
Jest! Chyba się udało!
Ała!
O nie! Jest! Udało się! Uciekliśmy!
Uhu!
Uratowałem cię, Bella, jak jestem koks. Oh my god, słuchajcie, było mega ciężko, ale mam nadzieję, że docenicie to i że filmik wam się spodobał.
Nieprawda.
Jeżeli tak, zostawiajcie w tym momencie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop kropka p l, a my widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!